Witam Was wszystkich serdecznie. Najwyższy czas na wyniki konkursu o chryzoprazie. Trochę nam się opóźniło, ale fajnie wyszło, ponieważ dzisiaj święto Niepodległości, także na święto Niepodległości książka o chryzoprazie i dwa zestawy minerałów od nas ze sklepu. Na wstępie dziękuję Wam serdecznie za tak liczny udział w konkursie i przede wszystkim ciekawy i merytoryczny, ponieważ znowu stworzyła nam się fajna grupa jakby na temat chryzoprazu. Dziękuję za wszystkie zdjęcia, które mi przysłaliście, no z przyjemnością ja sobie obejrzałem, zresztą ten temat mnie niezwykle interesuje cały czas, jakby mnie pochłania, także dziękuję jeszcze raz Wam za to, a już teraz przystępuję do wybrania komentarzy. Jak zwykle, nie ukrywam, no nie było to łatwe, także zaczynamy. Dobra, moi drodzy, muszę to na szybko nagrać, żeby mi YouTube nie obciął czasu, także dziękuję jeszcze raz za udział, trochę tego jest, oczywiście miałem problem z wyborem jak zawsze i bym Wam wszystkim coś z chęcią sprezentował, ale tak, co tutaj wybrałem? Komentarz taki nieoczywisty, ale bardzo romantyczny i urzekający. Od pana Bladego. Najpiękniejsze oczywiście są te w kolczykach mojej żony, które kupiłem po zwiedzaniu kopalni w Szklarach. Oczywiście są soczyście zielone. Chryzopraz szmaragdowy w biżuterii zdobiącej ukochaną kobietę jest najpiękniejszy. Piękne słowa, dlatego książka ląduje do pana Bladego. Następnie taki komentarz ciekawy o dendrytach. Ciężko powiedzieć, tutaj Purdive. Ciężko powiedzieć, które podobają mi się najbardziej, ale chyba te z dendrytami wygrywają. Choć szmaragdowe głównie ze względu na barwę też są mega. Zresztą jak wszystkie inne. Kurczę, trudne pytania zadajesz. Swoją drogą ciekawe, czy istnieje taki intensywny zielony z dendrytami. Taki to by mi się najbardziej podobał na pewno. Ja takiego, tak jak pisałem, osobiście nie widziałem, tylko jasne z dendrytami, ale mam za to trochę swoich minerałów ze szklar właśnie z dendrytami na powierzchni, dlatego paczuszka z minerałami, w tym minerały ze szklar, powędruje do The Purdive. Proszę o informację, gdzie mamy wysłać, i kolejny zestaw minerałów trafi do pani Vanessy, która tutaj bardzo intensywnie ogląda moje kanały. Moje zainteresowanie minerałami rozpoczęło się od pana kanału. W jeden dzień obejrzałem wszystkie filmiki, chłonąc ogrom wiedzy. Następnego dnia zamówiłem 100 książek o minerałach i w każdej z nich dłużej pozostawałem przy chryzoprazie. Dlatego dla pani podsyłam też zestaw minerałów moich ze szklar i nie tylko. Mam nadzieję, że przydadzą się w rozwoju pasji. Dziękuję Wam, kochani, muszę się streszczać, żeby się zmieścić w czasie, także zapraszam do kolejnych odcinków. Dziękuję jeszcze raz za udział w konkursie i co? Ku chwale chryzoprazu. Trzymajcie się ciepło. Cześć!